No, dzień dobry. <laughs> Właśnie byłem w sklepie. Żeby na jutro, bo jutro niedziela jest. Ja pokażę. O, kefir kupiłem. O, a pokażę w lodówce, co kupiłem. Ja alkoholu nie kupuję. O, wcześniej o, patelnię nową kupiłem. I garnuszek taki. O. Zobaczcie. O. Masło, napój, parówki kupiłem, bułeczki kupiłem. No to. O, tutaj bułeczki mam. O, zobaczcie. O, pieczywo. A tam kupiłem te zupki chińskie takie. No i spotkałem, <laughs> spot, spotkał mnie ogółem <laughs> fan. Szedłem. Powiedział, o, przepraszam bardzo. No, dzień dobry, dzień dobry, przywitał się, porozmawiał. O, teraz tutaj jesteś? Ja mówię, tak, jestem wolnym człowiekiem. Sobie przyjechałem sobie odpocząć, pomieszkać trochę. Wszystko powolutku, żeby to, to widzicie, ludzie mnie zaskakują, niektórzy, a niektórzy to gadają głupoty. Ale ogółem porozmawialiśmy, całe te wszystko. On też do sklepu weszedł, jakieś tam zakupy kupował. Ja o, kupiłem o, i bułeczki, pieczywo, całe te wszystko. A wcześniej byłem, jeszcze muszę kupywać pewne rzeczy. No to jutro niedziela, a jak jechaliśmy tam, kościół jest. A mam spodnie wyprane, koszulę, jak, jak nie będzie zimno, jak nie będzie padało, jak to się mówi, może pójdę do kościoła pomodlić się za ludzi, którzy po prostu No. Ale taka pogoda jest. Już nie. Chciałem gdzieś dalej sobie wyjść, całe te wszystko, ale ogółem myślę, ale nie będę chodził całe te, bo po prostu sami wiecie, jak jest. O. O, no właśnie. No na razie taki krótki film.